Chciałbym też się podpytać o początki waszej znajomości. Jak to się stało, że w ogóle poznałaś no, jednego z najbardziej topowych makijażystów w naszym kraju, możemy powiedzieć?
Byłam z mamą na zakupach w Contigo e, i Harry zauważył mnie, podszedł do mnie, e, powiedział, że e, jego uro- moja uroda go bardzo zaskoczyła. E, Tak złapaliśmy kontakt, od razu mieliśmy takie flow razem, śmieliśmy się, żartowaliśmy, spotkaliśmy się już tak e, sam na sam, porozmawialiśmy, bardzo się polubiliśmy, pokochaliśmy się tak naprawdę od pierwszego wejrzenia, dlatego no tak wyglądał nasz, nasz początek przyjaźni.
Mhm. I bo też mogę powiedzieć, że Harry jest też twoim takim prywatnym znajomym, bardzo często się obserwujecie, wychodzicie razem do znajomych, a jak ty tutaj polubiłaś, Dominik, e, znajomych Julki, bo też widziałem na Instastory, że e, na przykład H- Harry też przyjaźni się z Sandrą Kubicką i u Sandry też byliście w domu.
E, to znaczy tak, jutro, miałem już do czynienia ze znajomymi tutaj Julki, e, jak nas przywitali na lotnisku. Jula mi też dużo opowiadała o, o znajomych, mówi- mówiła, że to są właśnie takie osoby właśnie otwarte, e, o dobrych sercach, no i rzeczywiście dobrze mnie przyjęli i ja myślę, że no ja się tym odwdzięczam, bo ja mam tak, że, że e, jak jeśli ktoś mi okazuje serce, to tak samo, tak samo w drugą stronę to okazuje.
Mhm.
Więc no cieszę się, że tak po prostu wszyscy się jakby tak zgraliśmy i, i miło się spędza razem czas.
Mhm.
Nawet czy chodzimy właśnie do Sandry, czy, czy spędzamy czas z Harrym e, prywatnie, czy tak służbowo jak dzisiaj. E, jest naprawdę bardzo fajnie.
To wróćmy teraz do pytanie. Jak ty się dogada- dogadałaś e, z kumplami Dominika?
Wspaniale. Ostatnio byliśmy w domu Dominika pod Warszawą i właśnie Dominik zaprosił swoich znajomych, e, więc e, cudownie. Są bardzo zabawni. Też właśnie w takim moim klimacie, bo ja lubię i potańczyć, i pośpiewać, powygłupiać się, więc i do tańca, i do różańca.
Bo ja kiedy obserwowałem e, waszą parę w Love Island, to no Dominik bardzo tak przemawiał przez ciebie ten sport.
<laughs>
I tak można by pomyśleć stereotypowo, że ty masz samych takich kolegów, wiesz, siłka, siłka i faktycznie tak było, że tak bałaś się, że to będą takie, wiesz, trochę karki może <laughs> nawet powie- mogę powiedzieć?
Nie bałam się, ponieważ e, fajnie, że się poznajemy w ten sposób. Dominik pokazuje mi właśnie ten świat fitness, czyli nawet e, jeśli to właśnie e, są tacy chłopcy, którzy cały czas siłka, siłka, to fajnie, ja też to lubię, odnajduję się w tym świecie jak najbardziej, bo też lubię aktywnie spędzać czas i też lubię ćwiczyć.
Mhm.
Ostatnio byliśmy na rowerze nawet.
Więc e, ja pokazuję, tak, ostatnio byliśmy na rowerze, e, ja mu pokazuję bardziej ten świat fashion i beauty, a on mi pokazuje fitness, więc e, tak się dopełniamy.
Mhm.